W tych koszulkach wyglądamy, jakbyśmy szły na urodziny jednorożca.
Ale zaraz zacznie się impreza z potworami na TikToku.
Nie oglądajcie tego odcinka w nocy.
I zostawcie łapkę w górę, zanim jednorożec zamieni się w zombie. <laughs> Nie bójcie się, jeżeli coś będzie zbyt straszne, my was obronimy.
Justyna pierwsza ucieknie.
<laughs> O co tutaj chodzi? Moja mała siostra.
Aaaa! Ja się bardziej ciebie przestraszyłam.
Jesus, małe siostry są najgorsze. Ja pamiętam, jak ty lunatykowałaś, albo Natala lunatykowała.
Natalka. I jeszcze Natalka miała takie długie, proste włosy. Jak szła, to tak.
Tak, wyglądała jak z tego horroru ta dziewczynka z czarnymi włosami, co nie?
Tak. Chyba za dużo operacji plastycznych jakichś wjechało.
Maybe we have a bad connection. I'm sorry about that.
Will you tell me you're not a robot?
Ona wygląda jak jakiś robot.
Just say I'm not a robot, please.
I am a real person.
Ale nie powie, że nie, nie jest robotem, tylko mówi, jestem prawdziwą osobą.
What? No, I am a real person.
Mhm.
Maybe we have a bad connection.
Ale nie powie, że nie jest robotem.
I'm sorry about that.
Czyli roboty są już wśród nas.
Will you tell me you're not a robot?
Po prostu. A my żyjemy w Matrixie i w oszustwie.
Just say I'm not a robot, please.
Tak naprawdę ostatnio usłyszałam taką teorię, że nie wszyscy ludzie, których widzisz na ulicy, są prawdziwi.
Weź.
Że jak podejdziesz do kogoś, no to jednak ta osoba chyba żyje, ma jakąś historię, nie?
No tak, no.
No, a niektórzy tam pod tą teorią pisali jakieś komentarze, że no nie, właśnie czasami jak do kogoś podejdziesz i go zapytasz o coś, no to on ucieknie.
Mhm. Nie. I co? Trzeba wypróbować to.
No koniecznie.
Trzeba zrobić odcinek Szukamy <laughs> robotów w centrum w Warszawie.
Z Matrixa. Co to jest? Jesus, to wygląda jak jakieś U F O.
Eee... No nie, to pewnie jest jakaś roślinka.
No super roślinka! Naprawdę, żeś teraz wymyśliła roślinkę.
No, trzeba pozytywnie.
Roślinka! Słyszeliście to? Roślinka! To jest jakaś chyba roślinka. No, czy to ci wygląda na roślinkę?
No tak.
Mi to wygląda na, na jakieś U F O.
E, trzecie oko? Przyklej mu czy...
Aaaa!
To było straszne!
Aaaa! To jest sztuczne dziecko.
A, to jest sztuczne dziecko. Widziałam takie. W sensie na TikTokach.
Co stamtąd wyjdzie? Za, nikt nie wyszedł?
No, ale w sumie... Jak miał wyjść?
Otworzyła się winda, czyli ktoś jakby...
No, ja, ale jest zamknięta, bo jest jakaś awaria w tej windzie.
Czyli sama się otwiera i zamyka.
No. A pamiętasz, ostatnio oglądaliśmy ten horror taki z windą.
O, mam ciarki. Tak.
No.
My nie możemy oglądać horrorów ogólnie. Ja mam później w mojej aplikacji, że mam za wysoki poziom stresu po horrorze.
No, ja nie mam aplikacji, ale na pewno mam. <laughs>
<laughs> Kobieta sobie idzie do windy.
No i zamyka się winda.
No.
Uwaga, co ona tam robi? Szykuje się.
Drapie się. Coś.
Jakie drapie się? Poprawia sobie po prostu włosy.
No. Okej.
Chce wyjść.
I niech nie...
<gasps> Przenikła! <laughs> Przenikła po prostu sobie.
Mówiłam, że nie wszyscy ludzie są prawdziwi.
Może tak być jednak, no. To jakieś tam przebranie di- No, Zaura?
<laughs> Uwielbiam. No to jest straszne! Te postacie są tak naprawdę przerażające. Wcale nie wygląda super przyjaźnie.
Nie jedno dziecko by się rozpłakało przy tym na pewno.
No, totalnie. Ja chciałam tylko jeszcze zaznaczyć, żebyście nie brali tych TikToków na poważnie. Nie wszystko, co widzicie w internecie, jest prawdziwe, więc oglądamy to z przymrużeniem oka, okej? <laughs> Eee, co to za macki?
Nie.
Czyja to dłoń?
I dlaczego tam są łyżeczki z czym?
Jakieś obślizgłe łyżeczki, które on próbuje wziąć, ale nie może wziąć, bo ma obślizgłą rękę jakąś.
Fu.
Dobra, lecimy dalej.
O! Ale to jest... Nie no.
Ej, to jest z jakiegoś filmu, charakteryzacja. Więc to jest jakaś...
No, fajny film oglądasz.
No.
No, weźmy ten ręcznik. Idzie sobie do łazienki wziąć prysznic pewnie.
Okej, wchodzi, a tam?
Nic jest! To tylko jakaś jej przyjaciółka, albo siostra, albo koleżanka, która chciała zrobić jej pranka. A tobie większego zrobiła pranka niż jej.
No, zrobiła. A ja tobie. O Boże.
O, ojej. Po co to tak?
Straszne.
Bardzo. Kopalnia. Ale takie kopalnie są straszne. Weź w takiej pracuj kopalni.
Ja bym się bała, że tam się coś zaraz za... O matko jedyna.
O, aha, no.
O matko jedyna, czy takie pająki istnieją na świecie?
Miałam ciarki. Chyba tak.
Myślisz? Czy to jest jakaś pluszowa zabawka i ktoś pranka robi?
Nie, wydaje mi się, że istnieją takie wielkie.
O matko jedyna, mam ciarki na plecach.
O. Eee.
Aaaa! Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli chociaż raz zrobiliście taką minę jak my.
Twórca oznaczył treść jako wygenerowaną przez A I.
Nie, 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 nie,
Nie, ale to jest jakieś dziecko chyba.
nie. Dziecko to wyglądało jak jakiś dziad.
<laughs> Jak gdzie?
No patrz.
Ale dlaczego ona go to coś nagrywa i nie ucieka?
No dziecko?
Eee.
Jakiś wiedź, wiedźma min.
Może to jakiś sąsiad.
Na pewno, to jest na pewno sąsiad tylko. Nie, ja to kiedyś widziałam.
No co?
No, nie widzisz?
Eee!
Nie widzisz? Nie widzisz? Nie widzisz?
O matko.
Patrz, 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 patrz.
Ona się z kimś bawiła. Ej, to naprawdę?
Patrz, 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 patrz.
No właśnie mówię, że z kimś się bawiła i nagle...
No.
O Boże.
Eee?
Nie, no tak to nie można robić.
No jeszcze starszej pani?
Chyba że ta pani specjalnie bierze w tym udział.
Albo wi...
Ta, ta pani specjalnie bierze w tym udział.
A. Ona się tak relaksuje po prostu przy tym.
Tak. Nie, no tak nie robimy starszym paniom i panom, bo mogą dostać zawału.
No, nie straszymy.
Dobra, tutaj mamy jakieś zdjęcie.
No, bluza powieszona. <gasps> Patrz, tak się ułożyła.
Tak się ułożyła, jakby ktoś się czaił z boku, zaglądał.
No. Jakby oko było.
A to jest tylko... O matko!
No i czasami właśnie sobie ludzie wyobrażają jakieś takie dziwne rzeczy, a tak naprawdę to stoi wazon, kwiatek, cokolwiek.
Tak, tak naprawdę to jakaś iluzja, nie?
No.
O, to my.
No.
To tylko normalne zdjęcie?
Nie, patrz, tu w lustrze siedzi chłopiec, a tutaj nie.
Nie.
Tak.
Ale to jakby po drugiej stronie ktoś siedział. To koło dziadka się nie odbija w lustrze.
Czyli co się nie odbija? A, że kobieta jego się nie odbija.
<gasps> Aha.
Znaczy to jest, nie wiem, czy to jest jego kobieta, czy córka, czy to...
Ale faktycznie się nie odbija.
No, nie odbija się.
A odbija się ktoś inny.
Tak.
Nie. Nie.
Łukasz wyjechał na tydzień i śpię sama w pokoju. <laughs> Proszę mi to wyłączyć. Jezu!
Nie powinnaś tego widzieć.
Już to zobaczyłam po fakcie. Aaaa!
Aaaa! Tutaj nie ma napisane, że wygenerowane przez A I.
Jeszcze z ogonem.
No. <gasps> What the
Nie no.
frytki. Taki pieróg zrobiła na Halloween.
No placek taki jej wyszedł.
Na Halloween tak.
Aaaa.
Musimy spróbować na Halloween coś takiego zrobić. Koniecznie. Co ona robi?
Co ona tam ma jeszcze? On. Z jakimiś dziwnymi rzeczami.
Nie no, ktoś ma bardzo dziwną fazę, nie?
Zapalniczka. Z zębami.
Tak, z zębami.
Eee! O, torcik taki.
Super.
Mm. Masz bało placek.
Nie chciałabym mieć takiego znajomego. Eee, ohydne. Taki zając.
Nie, straszny.
Straszny.
Przerażający.
O Boże!
Zamienili się twarzami.
Tak, jakby ludzie mieli takie wyrazy twarzy jak psy.
To by było straszne.
Eee, chcesz, chcesz się dotknąć.
O!
Wyobrażasz sobie się tam zgubić?
Nie. Eee. No to straszne.
O Boże, naprawdę ktoś się przebierał za zająca takiego dla dzieci? Że to niby miało być super, nie wiem, na Wielkanoc? Przecież to trauma na całe życie.
No, ale jedna dziewczynka płacze, a druga jeszcze poza.
Zadowolona.
Co za pies?
Nie wiem, ale wygląda mi na Dextera. Nie wiem czemu.
O, owce, tak, ale świecą im się oczy.
Owce! No, przerażająco to wygląda. Klaun.
Tak.
Ja się nie boję klaunów ogólnie, ale nie dziwię się ludziom, którzy się na przykład boją, bo w dzieciństwie, nie wiem, ktoś się przebrał za klauna i myślał, że to jest fajne.
Mhm. I straszył.
Tylko ten klaun z McDonalda był spoko.
No.
Eee.
No taki filmik to każdy może nagrać, nie? Ale yy, wyszedł.
No. I zamykają windę, tak? Czy co? Jej telefon tam jest zamknięty. No i co?
Coś się pojawi pewnie, coś się nagra.
Ej, to nie jest ta winda, co się otwierała i zamykała w tamtym poprzednim filmiku?
Tak wygląda trochę.
No, wygląda tak, jakby to było to w tym hotelu.
Czekaj, czekaj. Spadnie telefon albo coś?
Nie wiem. Ktoś wyjdzie nagle stamtąd? Nic się nie wydarzy. No!
Although the sudden appearance of this girl is startling on its own, it's what happens later that's by far the most baffling.
Dobra, może wystarczy na dzisiaj, co?
Tak.
Immediately after.
Zostawcie łapkę w górę mimo wszystko, subskrybujcie kanał mimo wszystko. Obiecujemy, że następne TikToki będą przyjemniejsze.
Na pewno.
<laughs> Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć!